Nie jest to radiostacja i nie jest to też zwykłe radio PMR. To skaner Uniden UBC75XLT. Jedno z najpopularniejszych urządzeń do nasłuchu wśród hobbystów i krótkofalowców. Ten mały sprzęt odbiera częstotliwości od 25 do 512 MHz, w tym pasmo lotnicze, kolejowe, służby analogowe, pasmo amatorskie, a nawet lokalne PMR-y. Masz do dyspozycji aż 300 kanałów pamięci podzielonych na 10 bandów. Dzięki temu możesz posegregować częstotliwości tematycznie, np. lotnictwo, przemienniki, służby czy własne skany. Jedną z najciekawszych funkcji jest Closecall. Skaner potrafi automatycznie wykryć silną transmisję w Twojej okolicy. Włączasz i jeśli ktoś w pobliżu nadaje, urządzenie natychmiast zatrzyma się na tej częstotliwości. Do tego masz szybkie skanowanie, nawet 90 kanałów na sekundę, podświetlany ekran i możliwość podłączenia zewnętrznej anteny BNC. UBC75XLT to świetny wybór zarówno dla początkujących, jak i dla tych, którzy po prostu lubią nasłuchiwać eteru. Nigdy nie wiesz, co usłyszysz. Daj znać w komentarzu, czy kiedykolwiek miałeś styczność z tego typu skanerem.